Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z serii Rychlebskie Ścieżki.
Dzień dobry.
Dzisiaj jedziemy, a właściwie <laughs> teraz jedziemy ścieżkę Tajemny do połowy, która jest doskonałym łącznikiem do ścieżki Wielbłąd.
Na tajemny. Do połowy. Gdzie spróbujemy
Ścieżki z trupią czachą, a Konrad wam opowie, co to za ścieżka.
tam nie, po pierwsze spróbujemy tam nie umrzeć. Ścieżka jest bardzo techniczna, bardzo w stylu Squamish kanadyjskiego. Dużo dużych kamieni, ścianki z kamieni. Bardzo techniczna, przydały się umiejętności trialowe. Będzie fajnie, myślę.
A początek, czyli ścieżka Tajemny, jaka jest?
Ścieżka Tajemny było ścieżką myśliwską, jak większość ścieżek na rychlebskich ścieżkach. Jest ona lekkim trawersem, pochylając się w dół, też techniczna.
Czyli ogólnie teraz będzie technicznie i srogo. Co, jedziemy? To jedziemy.
A właśnie,
No i zaczęło się mocno trialowo między kamieniami. Tak jak Konrad mówił. Kamienie, kamienie. Trzeba uważać, żeby nie urwać przerzutki. I dojechaliśmy do Wielbłąda. Zresztą zobaczcie sami. Trupia czacha, Wielbłąd. Tylko ekspert. No nie wiem, czy jestem ekspertem, ale się okaże. No to co, jedziemy sobie na rozgrzeweczkę Wielbłąda. Nie no, żartowałem. Wielbłąd to trasa ekspert.
niby
Jedziemy ją powoli, żeby zbadać z obczajką.
obczajką.
Ja osobiście jeszcze nie jechałem, podobno jest 5 jakichś srogich feature'ów, srogie ścianki na dużych kamieniach. No jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać. Ciśnijmy.
No, bym tak powiedział. Srogo. Tu przerzutkę trzeba zmienić na twardszą.
O Jezu.
No, nie można mieć zbyt twardego przełożenia, bo na tych podjazdach trzeba się wykazać tutaj <laughs> trialowymi technikami.
O, tutaj jest tak. To jest
No słuchajcie, nie są to rurki z kremem. Jak widzicie, jest kilka takich feature'ów, gdzie trzeba wąsko przejechać obok drzewa. Te chłopaki z Czech ostro walczą. Dobrze, dobrze. No i tak to właśnie wygląda. Ale jak to się mówi, nie ma miękkiej gry. Trzeba jechać.
Jeden jest stały taki już ja pierdolę. No prawie. Jest.
Tu jest kamień taki posrany. Na trawersie. No słuchajcie, no tu jest normalnie
Expert only.
expert only. Tak na wielbłądzie wyglądają chicken line. A tu Konrad. No bardzo dobrze, bardzo dobrze. Słuchajcie, pobawiliśmy się na dwóch fajnych feature'ach na wielbłądzie. No i lecimy dalej. Konrad mówi, że jest jeszcze gorszy jakiś.
Że ten to był taki, wiesz, piece of cake.
<laughs> No to ja jestem ciekawy, jaki jest ten hard. Tutaj takie dla niepoznaki, takie wiesz, żeby uspokoić, nie? Odpoczynek.
Kolejne, widać jakieś ciekawe elementy, tu przed nami się wyłaniają srogie kamienie do przejechania. No i co? I tak naprawdę to jest lajcik, bym powiedział.
No nie do końca, ja bym powiedział.
Nie, spoko. Bardziej mnie tamten kamień interesuje. No to lecimy. O panie!
Tutaj w dół, zobacz.
Już mamy tutaj, proszę Państwa, kolejny featurek
Tutaj chłopaki lecą.
do zaliczenia. Tam jest kompresja na dole. Tutaj. To jest takie kijowe, ale do zrobienia.
Kurwa, kurwa. Pierdolę, ale to tym jedzie.
No było hardkorowo, ale fajnie, fajnie. Podobało mi się to. Właśnie tak poczułem, tak jakbym się tak delikatnie na osi X w skillu enduro przesunął tak o milimetr.
No ja pamiętam, jak pół roku temu jechałem. To?
<laughs> Powiem Ci, super.
Fajny, krótki, ale fajny, nie?
No.
Ale taki mocno trialowy, nie? To nie jest na prędkość, nie?
To jest techniczny taki, żeby sobie właśnie porobić tutaj techniczne ujęcia.
Technika mocny. Koniec tego, nie jest długi.
Super to było.
Krótki, ale treściwy.
No i słuchajcie, dojechaliśmy do końca Wielbłąda. Rzeczywiście był srogi, rzeczywiście jest to poziom ekspercki, na pewno tutaj jakiegoś małego bąbelka bym nie wysłał na pierwszą jazdę. I średnio zaawansowanego też. No, trasa naprawdę wymagająca, kamienie są ogromne, są ścianki z dropami, które trzeba albo dobrze stłumić, albo po prostu zeskoczyć. No i dodatkowo jest dużo takich elementów trialowych, gdzie trzeba utrzymać równowagę, tak jak ostatnia ścianka, gdzie były również przerwy między kamieniami, więc to dodatkowo zwiększało poziom trudności. A ty, Konrad?
No, najgorsze są tu pokrzywy, naprawdę, z tego wszystkiego, naprawdę. Kamień jest luz, nie? Skoki, jumpy luz, dropy luz, ale...
Właśnie dlatego to jest poziom ekspert. Chodzi o te pokrzywy, tak.
O te pokrzywy, tak.
Czyli co, Konrad, możemy już jechać na piwo?
No jeszcze musimy tego Hupcuka przejechać i Sjezny.
Sami słyszycie, nie ma lekko.
Ale potem będzie piwo, nie ma lekko, nie ma lekko.
Ostatnia trasa, którą musimy przejechać, a właściwie przedostatnia, to jest Hupcuk, a ostatnia to
Sjezny.
Sjezny, tak.
Sjezny, sjezny, sjezny.
Jedziemy. No i dojechaliśmy do Hupcuka. Wygląda tak, bym powiedział, se na początku.
Ale potem się robi dobrze.
Za to potem się jedzie szerokim, tak? Tam w dół.
Trochę jest rozjechana taka, no.
Aha. No zdecydowanie szybsza niż pozostałe trasy. Ej, ej! No właśnie, coś mi się tak nie widziało, żeby po jakiejś szutrówie jechać. No i to jakoś wygląda, jakieś takie kamienie poukładane, czy co?
Ale to była skałka, to się zaraz rozpierdoli.
Oczywiście wszystko wyłożone w pięknych kamyczkach. Czesi to się znają, wiedzą jak ułożyć. Jak Rzymianie. Na lata ścieżka, nikt tego nie rozwali, żaden leśniczy nie powyciąga kamieni. Komu by się chciało wyciągać takie rzeczy? No i to jest już chyba koniec Hupcuka. Jest tabliczka, że jedziemy na Sjezdy pod górę.
No nie, jest nie krótkie, ale...
Sjezdy.
I to jest to, na co czekaliśmy dziś cały dzień. Zdróweczko.